Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, kartę dnia na 16 listopada 2022 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Dwójka kielichów. Dziś będziemy bardziej ugodowi. Będziemy szukać porozumienia, kontaktu. Pojawi się propozycja owocnej współpracy. Podpiszemy korzystną umowę. Dziś mamy szansę na wygraną, na której nam zależy. Dziś możemy wybrać się na spotkanie, gdzie staniemy twarzą w twarz. Również w dniu dzisiejszym para, kobieta i mężczyzna, nie będą widzieć poza sobą świata. Dziś możemy dużo zrozumieć. Dziś możemy dostać pomoc. Wykażemy się elastycznością. Dziś należy zaakceptować siebie i wybrać się na spotkanie. Słowo na koniec? Więzi. Karty angielskie. Czarodziejka. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.